Cześć, witam Was bardzo serdecznie w swoim najnowszym nagraniu. Zbliża się Halloween, a to świetna okazja, żeby nauczyć się angielskich słów i zwrotów, które pojawiają się często w filmach, piosenkach i ogólnie rzecz biorąc w popkulturze. Przygotowałem dla Was całą masę ciekawostek językowych. Skąd wzięło się Halloween? Dlaczego dzieci odgrażają się psikusami, jeżeli nie dostaną cukierków? O co chodzi z tą dynią? A także skąd wzięły się nazwy różnych potworów? Zdaję sobie również sprawę z tego, że dla jednych Halloween to okazja do zabawy i przebieranek, a dla innych pogański zwyczaj, który nie pasuje do naszej kultury i tradycji. Dlatego też przygotowałem także drugi materiał o dziadach i Dniu Wszystkich Świętych. Pokażę Wam, jak możecie opowiadać znajomym z zagranicy o naszych rodzimych tradycjach, o pamięci, ciszy i refleksji. Dwa różne światy, dwa różne sposoby patrzenia, ale ten sam moment w roku, kiedy żywi wspominają zmarłych. No dobrze, zróbcie sobie coś ciepłego do picia, zapalcie świeczkę, usiądźcie wygodnie i dajcie się zabrać w krótką podróż po mrocznej, ale fascynującej stronie języka angielskiego. Jedziemy! Zacznijmy sobie może od podstaw. Skąd wzięło się w ogóle Halloween i co to słowo oznacza? Otóż Halloween ma bardzo stare korzenie, dużo starsze niż amerykańskie filmy i tradycje związane z dynią. Wywodzi się z celtyckiego święta Samhain, które obchodzono ponad 2000 lat temu na terenach dzisiejszej Irlandii, Szkocji i Anglii. Był to początek celtyckiego Nowego Roku, moment, w którym kończyły się żniwa, a zaczynała się zima. Wierzono, że w tej nocy granica między światem żywych i umarłych staje się bardzo cienka. Duchy mogły wracać na ziemię, odwiedzać bliskich, ale też płatać figle. Samo słowo Halloween pochodzi od słów All Hallows Eve, czyli Wigilia Wszystkich Świętych. Hallow to dawne słowo oznaczające święty, natomiast pewnie kojarzycie słówko Eve. Wigilia czy wieczór przed czymś. Na przykład New Year's Eve to noc sylwestrowa, a Christmas Eve to oczywiście Wigilia. Gdy mówimy o Halloween, to na myśl przychodzą od razu dzieci poprzebierane w najróżniejsze stroje i grożące psikusami, jeżeli nie dostaną cukierków. Mówią wtedy trick or treat, cukierek albo psikus.
Skąd w ogóle wzięła się taka tradycja? Tak jak powiedziałem przed chwilą, w trakcie tego celtyckiego święta Samhain wierzono, że w noc z 31 października na 1 listopada świat żywych i umarłych się przenika, a duchy mogą odwiedzać ziemię. Żeby uspokoić dusze, ludzie zostawiali jedzenie i słodycze przed domem jako ofiarę czy dar, aby duchy nie czyniły szkód. To był właśnie pierwszy treat, czyli poczęstunek, a trick to jakaś psota czy nieszczęście. Tradycja trick or treat w obecnej formie narodziła się w USA w latach 30. XX wieku. To właśnie wtedy irlandzcy i szkoccy imigranci przenieśli swoje zwyczaje do Nowego Świata. Dzieci zaczęły chodzić po domach z koszykami, a gospodarze przygotowywali słodycze, by uniknąć psikusów. Wyrażenie trick or treat może również pełnić funkcję czasownika. Na przykład Are you going trick or treating? Czy We went trick or treating last night. No dobrze, jedziemy dalej. Dynia to pumpkin. Pumpkin. A wycinać czy wydrążyć dynię to to carve. Carve. Jeżeli chcecie zaproponować komuś wspólne wycinanie dyni, możecie powiedzieć Let's carve a pumpkin. A taka wycięta już i wydrążona dynia ze świeczką w środku nazywa się Jack-o'-lantern. Jack-o'-lantern. Samo słówko lantern oznacza latarnię. I o co tutaj chodzi? Już tłumaczę. Istnieje legenda, że dawno temu w Irlandii żył człowiek znany jako Skąpy Jack, Stingy Jack. Leniwy, chciwy pijak, który uwielbiał nabierać innych. Pewnej nocy zaprosił diabła na drinka. Gdy przyszło do płacenia, Jack nie chciał wydawać pieniędzy, więc przekonał diabła, aby ten zmienił się w monetę. Ale zamiast zapłacić, Jack schował monetę do kieszeni obok srebrnego krzyżyka, przez co diabeł nie mógł wrócić do swojej postaci. W końcu jednak Jack się z nim dogadał. Wypuści diabła, jeśli ten obieca, że nigdy nie zabierze jego duszy. Kiedy Jack umarł wiele lat później, nie został wpuszczony do nieba z powodu swojego grzesznego życia. Ale diabeł również dotrzymał obietnicy i nie wpuścił go do piekła. Na odchodne diabeł dał mu żarzący się węgielek z piekła, by oświetlał mu drogę. Jack włożył go do wydrążonej rzepy, tworząc z niej lampion, i odtąd błąka się po świecie jako dusza potępiona. Ludzie zaczęli nazywać go Jack of the Lantern, a później po prostu Jack-o'-lantern. Ale o co chodzi z tą dynią? Przecież w oryginalnej irlandzkiej wersji lampion zrobiono z rzepy.
No cóż, gdy Irlandczycy wyemigrowali do Ameryki, odkryli, że dynie są większe i łatwiejsze do drążenia. I ot cała tajemnica. Tak właśnie powstał współczesny symbol Halloween. Jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci Halloween jest wiedźma, czyli po angielsku witch. Witch. Słowo witch pochodzi ze staroangielskiego witche, a forma męska witcher. I co ciekawe, w dawnych czasach słowo to nie oznaczało jeszcze czarownicy w złym sensie. Wręcz przeciwnie, odnosiło się do osoby, która znała się na ziołach, leczeniu i magii natury. Była to więc raczej uzdrowicielka lub szamanka niż zła czarownica. Najstarszy zapis pochodzi z około 890 roku i występuje w staroangielskim tłumaczeniu Biblii. Tam witche opisuje osobę praktykującą czary lub wróżby. Natomiast w średniowieczu, zwłaszcza od XIV czy XV wieku, pod wpływem chrześcijaństwa, słowo witch zaczęło nabierać negatywnych konotacji. Osoby zajmujące się ziołolecznictwem, astrologią czy wróżeniem zaczęto postrzegać jako niebezpieczne, związane z diabłem. A w czasach polowań na czarownice, czyli XVI i XVII wiek, witch stało się symbolem zła, grzechu i bluźnierstwa. I to właśnie wtedy powstał stereotyp: kobieta z czarnym kotem, kapeluszem i miotłą, mieszkająca na obrzeżach wsi. Słowo broom? Broom to miotła, oczywiście ta, na której czarownice latają w pełni księżyca. Cauldron. Cauldron to kociołek, w którym powstają magiczne mikstury i eliksiry. Nie sądzę, żeby to słówko przydało wam się w codziennej komunikacji, ale uważam, że jest to fajna ciekawostka. Curse to klątwa, przekleństwo. To coś, co wiedźmy rzucały na ludzi. Dziś w języku angielskim może też oznaczać zwykłe przekleństwo, tak zwana łacina podwórkowa. I słówko, które chyba znają wszyscy gamerzy, potion. Potion, czyli mikstura lub napój magiczny. To jedno z tych słów, które pojawia się dosłownie wszędzie, od bajek, po książki fantasy, aż po gry komputerowe. Na przykład Love Potion to napój miłosny. A tutaj mam dla was kilka ciekawych przymiotników. Pierwszy z nich to spooky. Spooky. Chyba najważniejszy przymiotnik kojarzony z Halloween. Jest to coś strasznego, ale w taki zabawny sposób. Jak na przykład dekoracje, które mają wywołać uśmiech, a nie panikę. Używamy go, gdy mówimy o jakimś klimacie. Spooky house, spooky night czy spooky story.
Creepy. Creepy to już poziom wyżej. To coś, co przyprawia o dreszcze. To może być stary portret, lalka czy ktoś, kto patrzy na was zbyt długo. Jeżeli coś jest creepy, niekoniecznie musi to być coś bardzo strasznego. To może być po prostu coś, co jest niepokojące i budzi w was pewien dyskomfort. Bardzo często używamy tego słówka w odniesieniu do ludzi. There's something creepy about him. Jest w nim coś niepokojącego, albo he's a bit creepy. Evil. Evil. To słowo oznacza zło w czystej postaci. Nie tylko w filmach, ale też w moralnym sensie. He had an evil plan. Miał zły plan, złowrogi plan. Evil to zarówno przymiotnik, jak i rzeczownik. Na przykład good versus evil. Dobro kontra zło. To słówko może również odnosić się do ludzi, istot nadprzyrodzonych, czynów czy sił. Na przykład he's not just mean, he's evil. On nie jest tylko niemiły, on jest zły do szpiku kości. Mysterious. Mysterious. Moim zdaniem piękne słówko, które niekoniecznie musi oznaczać strach. Mysterious, czyli tajemniczy, odnosi się raczej do tajemnicy, niedopowiedzenia czy aury zagadki. She gave me a mysterious smile. Uśmiechnęła się tajemniczo. Bardzo często używamy tego słówka właśnie w pozytywnym sensie. Haunted. Haunted. Czyli nawiedzony. Haunted house, nawiedzony dom. To haunt, nawiedzać. Terrifying. Terrifying. Przerażający. Dużo mocniejsze słówko niż scary czy spooky. Terrifying opisuje coś, co naprawdę wzbudza strach. Często w kontekście horrorów czy prawdziwego niebezpieczeństwa. I w końcu ghostly, ghostly, upiorny. Pewnie znacie słówko ghost, czyli duch. I słówka tego używamy właśnie do opisywania rzeczy, które są straszne lub wyglądają czy brzmią jak duchy. Na przykład ghostly light, upiorne światło, czy ghostly voice, upiorny głos. Kiedy myślimy o Halloween, widzimy nie tylko duchy i czarownice, ale też cały zestaw charakterystycznych dekoracji, które tworzą ten niepowtarzalny klimat. I tak spider web czy cobweb to pajęczyna. Tombstone.
Tombstone. Tego B w środku nie wymawiamy. Tombstone. To nagrobek. Słówko tombstone możecie skojarzyć sobie ze słynnym miastem na Dzikim Zachodzie, znanego z pojedynków i legend o rewolwerowcach. I grave, grave, czyli grób. Co ciekawe, słówko grave może oznaczać też coś bardzo poważnego. A grave mistake to poważny błąd. Czy grave situation, trudna, groźna sytuacja. Jeżeli czujecie, że ten materiał Wam się podoba, jest dla Was wartościowy, inspirujący albo po prostu miło Wam się go słucha, możecie wesprzeć moją pracę, stawiając mi wirtualną kawę. To bardzo prosty gest, który znaczy dla mnie naprawdę wiele. Pomaga mi to tworzyć dla Was kolejne wartościowe materiały. Możecie to zrobić, skanując kod QR na ekranie albo skorzystać z linku w opisie. Serdecznie dziękuję każdej osobie, która już mnie wsparła. Naprawdę to czuję i doceniam. I teraz coś, co przygotowałem dla Was z olbrzymią przyjemnością, ponieważ uwielbiam odkrywać tajemnice, które niosą ze sobą słówka. Jaki był ich początek i skąd się wzięły. Bez tych słówek nie byłoby Halloween. To właśnie one tworzą świat duchów, potworów i mrocznych legend. Na pierwszy ogień idzie monster. Monster. Czyli klasyka, potwór. Przerażająca istota od bajkowych potworów pod łóżkiem po wielkie stworzenia z filmów science fiction. Słówko to pochodzi od łacińskiego monstrum, czyli znak od bogów, coś, co miało ludzi przestraszyć lub ostrzec. Następnie ghost. Ghost, czyli duch. Dusza, która nie odeszła na tamten świat i błąka się pośród żywych. Słowo ghost ma stare germańskie korzenie i pochodzi od staroangielskiego gast, które oznaczało zarówno ducha, jak i oddech czy życie. Z biegiem czasu jego znaczenie się zmieniło. Duch przestał oznaczać życie, a zaczął oznaczać to, co zostaje po śmierci. W Halloween to najczęściej biała postać z prześcieradła. A jeżeli chodzi o język współczesny, mamy czasownik to ghost someone. Unikać kogoś czy przestać odzywać się do kogoś bez wyjaśnienia. Na przykład are you ghosting me? Nie odzywasz się do mnie, unikasz mnie.
Następnie skeleton. Skeleton, czyli szkielet. Słówko to pochodzi z greckiego skeletos, które oznaczało wyschnięty czy odarty z ciała. Z czasem przekształciło się w łacińskie skeleton i oznaczało właśnie szkielet. W języku współczesnym istnieje taki idiom a skeleton in the closet, czyli wstydliwy sekret z przeszłości czy trup w szafie. I vampire. Vampire. Słowo, które ma fascynującą historię. Jego korzenie prowadzą do Europy Wschodniej, a dokładniej do słowiańszczyzny. Pochodzi od serbsko-chorwackiego wampir, które w XVIII wieku trafiło do języka angielskiego dzięki opowieściom o tajemniczych stworzeniach wysysających krew z ludzi. Najstarszy zapis słowa vampire pochodzi z 1734 roku z angielskich relacji o epidemiach wampiryzmu w Serbii i na Węgrzech. Brytyjskie gazety donosiły wtedy o tajemniczych przypadkach śmierci, które przypisywano zmarłym powracającym z grobów, by wysysać krew żywym. W słowiańskim folklorze wampir czy wąpierz nie zawsze był eleganckim, bladym arystokratą z peleryną. To raczej duch lub ciało zmarłego, który nie zaznał spokoju po śmierci i wracał nocą, aby szkodzić ludziom. Według dawnych wierzeń wampir wysysał krew, ale mógł też przynosić choroby, nieszczęście czy śmierć zwierząt. Wampirami stawali się ludzie, którzy zmarli gwałtownie, zostali przeklęci czy nie otrzymali właściwego pochówku. A wizerunek, który znamy dzisiaj, taki arystokratyczny, elegancki, romantyczny wampir, narodził się dopiero w XIX wieku dzięki literaturze. The Vampire Johna Polidoriego to pierwsze opowiadanie, które nadało wampirowi ludzkie cechy i szlachetny wygląd. No i następnie klasyka, 1897 rok, Bram Stoker stworzył ostateczny obraz wampira z Transylwanii z peleryną, kłami i akcentem z Europy Wschodniej. Chodzi oczywiście o powieść Dracula. Kolejna dawka potworności. Słowo zombie ma swoje korzenie w kulturze afrykańskiej i karaibskiej, a dokładniej w wierzeniach voodoo. Najprawdopodobniej pochodzi od słowa nzambi w języku Kongo, które oznaczało ducha, bóstwo czy ożywionego zmarłego. Do języka angielskiego trafiło przez Haiti, gdzie zombie pisane bez e oznaczało człowieka wskrzeszonego przez kapłana voodoo, osobę pozbawioną własnej woli, kontrolowaną przez czary.
W oryginalnych wierzeniach zombie nie było potworem, ale ofiarą, symbolem zniewolenia i utraty duszy. Dopiero w XX wieku zachodnia kultura przekształciła go w potwora z horrorów. W 1932 roku pojawił się film White Zombie, pierwszy, który przedstawił zombie jako żywego trupa. Prawdziwą rewolucję przyniósł jednak jeden z moich ulubionych filmów, Night of the Living Dead George'a Romero. To właśnie on stworzył archetyp współczesnego zombie, bezmyślnego i głodnego krwi i ciała. Jeżeli są tu jacyś fani Świtu żywych trupów, czy w ogóle twórczości George'a Romero lub gier Resident Evil, dajcie znać w komentarzach. Następnie Mummy. Mummy, czyli po prostu mumia. I słowo to pochodzi z arabskiego mumia, które oznaczało bitum, rodzaj czarnej żywicy lub smoły, której używano do konserwacji ciał. Arabowie tak określali zbalsamowane szczątki Egipcjan, a Europejczycy przejęli to słowo i zaczęli nim nazywać samo ciało, a nie substancję. Pierwsze filmy o mumiach pojawiły się już w latach 30., na przykład The Mummy z 1932 roku z Borisem Karloffem. Następnie Werewolf. Werewolf, czyli wilkołak. Słowo werewolf pochodzi ze staroangielskiego wer, czyli człowiek, i wolf, wilk. Dosłownie więc oznaczało człowieka wilka. Wiara w wilkołaki pojawia się w wielu kulturach, od starożytnych Greków aż po Słowian. Wierzono, że człowiek może zamienić się w wilka przez urok, grzech, klątwę albo ugryzienie innego wilkołaka. Wilkołak często symbolizował też wewnętrzny konflikt, walkę między rozumem a instynktem, czy człowiekiem a bestią. Współczesne filmy takie jak Underworld, Twilight czy nasz Wiedźmin, The Witcher pokazują wilkołaka nie jako potwora, ale tragiczną postać rozdwojoną między naturą a człowieczeństwem. I na sam koniec Grim Reaper. Grim Reaper. Kostucha czy ponury żniwiarz. Ten poetycki obraz śmierci jako żniwiarza zbierającego duszę pojawił się w XVII wieku w poezji angielskiej. Grim Reaper to uosobienie śmierci, ale nie zawsze w złym sensie. W kulturze średniowiecznej był postrzegany jako nieuchronny, ale sprawiedliwy. Przychodził po każdego, niezależnie od statusu. Czarna szata symbolizowała tajemnicę, kosa odcięcie życia, a klepsydra upływ czasu.
Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że przybliżyłem Wam znaczenie słów, które pojawiają się dookoła nas w kulturze popularnej. Pamiętajcie proszę o zostawieniu łapki w górę, komentarza i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!